Hej wszystkim! Witamy się z Wami bardzo serdecznie na naszym kanale o poranku. I jak widzicie, Oliwia ma dalej piżamę, której nie chce zdjąć. Dzisiaj rano stwierdziłaś, że nagramy challenge 24 godziny w piżamie. To znaczy Ty będziesz w tej piżamie, nie ja.
Ty.
Ja już się ubrałam, to już się nie liczy.
Ty też. Ty też.
Jeju, jakie Ty masz usta sine. Oliwia wzięła jakąś gumę balonową i tak jej zafarbowało usta. I masz takie, jakbyś miała naprawdę je sine. A pokaż jeszcze język. Niebieski. <laughs> No dobra, to my zaczynamy ten dzień. Wy koniecznie zostańcie z nami, żeby zobaczyć, jak Oliwii poszedł ten challenge. Oczywiście klikajcie dużo łapeczek w górę, bo to jest dla nas mega miłe. Subskrybujcie nasz kanał, bo filmy dodajemy codziennie w czasie wakacyjnym o 8:30. Zobaczcie, ile Oliwia ma kredek i ja je dzisiaj wszystkie ostrzyłam tą piękną pszczółką. Już mnie boli ręka, zostało dosłownie jeszcze ich kilka. Zaraz dokończę, bo ty od samego poranka narysowałaś już chyba 5 obrazków. Pochwalisz nam się?
Mhm.
Tylko gdzie one są?
Tam.
Chyba zostały w tamtym pokoju. To może tutaj wezmę te obrazki. I pierwszy rysunek to jest pies.
Pierwszy to jest.
To jest niesamowite. Ty pierwszy raz w życiu chyba narysowałaś psa.
To jest jeden.
Jeden, tak. To jest drugi obrazek. Zobaczcie, te lody, ten lód ma aż 3 gałki. I tu są takie śmieszne oczy. To jest zachód słońca, ale ładnie napisałaś i jak równo, brawo, ekstra ci wyszło. Bardzo wakacyjny rysunek. I ten ostatni to jest kotek.
Cztery narysowałam.
4, ale wiesz, dopiero dzień się zaczyna, to jeszcze narysujesz tych obrazków pewnie 15. I ten kotek chyba sobie leży, śpi. Bardzo ładnie ci to wyszło.
Leży.
A ja chciałam jeszcze widzom pokazać twoją ortezę, bo troszeczkę nam się zniszczyła. No pokaż. Powiedz, gdzie ty wczoraj byłaś?
Na trzech.
Pojechaliśmy nad rzekę i Oliwia wsadziła rękę do wody, bo zawsze jak jesteśmy, to starasz się trzymać rączkę tak do góry, prawda? A wczoraj tak szalałaś ze swoim tatą, że no cała orteza była mokra, ja ją oczywiście prałam,
Że ja nawet wskoczyłam tak do wody.
ale tutaj podeszła woda i zobaczcie, jakie te pusiny się zrobiły. Co my teraz z nimi zrobimy? Kupimy nowe, tak?
Kupimy nowe.
No dobrze, to któregoś dnia pojedziemy do Łodzi, do takiej galerii handlowej, tam jest duży Empik i kupimy te przypinki jeszcze raz. One nie były takie drogie, chyba kosztowały około 15 zł.
No gdzieś Z tą ceną.
A ty lubisz akurat tam jeździć, bo tam jest sala zabaw i sklep, który się nazywa Claris, czy coś w tym stylu, w którym są pusinowe rzeczy.
I pusiny. Nie, tam nie ma sali.
Jest sala, tylko tam niżej. Jest, jest.
Nie, w drugiej.
Tak, raz byliśmy.
W drugiej.
Nie chodzi mi o tą galerię, w której jest ta sala, co są takie rybki. Nie Port Łódź, tylko manufaktura. Tam też jest sala zabaw i tam mogę nawet z tobą wejść na tą salę zabaw.
No wiem. A no, zapomniałam.
Słuchajcie, ale numer. Oliwia ze swoim tatą wymyśliła, że ja też mam mieć dzisiaj piżamę. I wyjęłaś mi taką z kotem. Ja ją miałam, wiesz kiedy? W szpitalu, jak szłam do porodu z tobą, bo to jest taka ciążowa i ja nie chcę jej dzisiaj zakładać. Nie ma takiej opcji, że ja ją dzisiaj założę. No, no, no. A gdzie jest Oliwia? Halo, jesteś gdzieś tutaj? I co ty myślisz o tym? Nie ma takiej opcji, żebym ja ją dzisiaj miała na sobie.
Tak.
Ewentualnie mogę ją założyć tylko na chwilę, ale nawet nie myśl o tym, że ja gdzieś w niej pójdę. Ty masz ładną piżamkę, chyba że chcesz jeszcze założyć inną. To możesz. Jakąś inną opcję.
Ja bym chciała myszkę.
Dobra, no to możemy założyć myszkę. Możesz się przebrać i ja na chwilę to włożę, ale coś czuję, że za 5 minut przerwę ten challenge i będę miała karę. Tylko jaką karę? Czy masz pomysł?
Tak.
Oliwia ma pomysł, ale jestem ciekawa, co to będzie. U nas rewia mody trwa. Ja mam tą koszulę nocną. Jedyny jej plus jest taki, że ma kota. A Oliwia się przebrała. Chodź, pokażesz, jak ty teraz wyglądasz. No chodź do nas, chodź. Jesteś myszką. Wyschła? Bo jeszcze chwilę temu była ta piżamka na naszym balkonie, ale jest tak ciepło, że wszystkie ubranka wysychają w ciągu chwili. I bardzo mnie to dziwi, bo Oliwia dała mi tą gumę, tą taką niebieską, tą samą co ty masz. I ja nie mam takiego koloru jak ty. Nie wiem, jak to się stało.
No bo ja jadłam 3.
O rany, to za dużo ich wzięłaś.
I jeszcze długo żułam.
Okej, to co my dzisiaj będziemy robiły?
A pokaż swój język. W ogóle nie jest niebieski.
W ogóle nie jest niebieski. Idziemy gdzieś? To znaczy ty, czy gdzieś idziesz, bo ja w tym nie pójdę.
No mogę pójść.
Pójdziesz w takiej piżamie? Będziesz na tyle odważna. Chociaż twoje piżamki są tak piękne, że wygląda to tak, jakbyś miała po prostu bluzeczkę i spodenki. Za to ja wyglądam tragicznie i nie pokażę się tak nikomu. Więc myślę, że przerwę ten challenge. Powiedz, jaka kara będzie mnie czekała.
<laughs> Nie powiem.
Albo drodzy widzowie, wy możecie teraz pisać w komentarzach, jakie wy macie propozycje kary dla mamy.
Nie powiem. Ale czekaj, czekaj.
Czekam, no dobra.
O kurczę, nie mamy takiej śmietany, co się tak nalewa ją.
Chodzi ci o bitą śmietanę? Że nie mamy takiego czegoś. No akurat nie mamy. I co byś mi zrobiła tą śmietaną?
Nie powiem.
Okej, to może w jakiś inny dzień po prostu będę miała tą karę.
Dobra, więc wymyślę co innego. Już wiem, jaka kara. Zabierzesz mnie na lody do cukierni i ty płacisz za te lody.
Aha. Dobrze, idę na to. Nie jest tak źle. Myślałam, że będzie coś gorszego.
Ale w piżamie.
No ja nie mogę iść właśnie w tej piżamie. Misiu, przypominam ci, ja przerywam ten mój challenge i ja to zdejmuję. Ty idziesz w piżamie, a ja mam karę, że muszę zapłacić za twoje lody.
No dobra.
Ja się nareszcie przebrałam, zdecydowanie jest mi lepiej w tym stroju i teraz tak myślę, czy już teraz mamy iść do tej cukierni, czy jeszcze chwilę? Gdzieś tu była Oliwia, o, Oliwia mówi jeszcze chwilkę, zapytaj się naszego taty, czy też będzie chciał z nami iść.
Jeszcze chwilę.
My już wyruszamy w drogę, to znaczy już, nie tak już, bo Oliwia przez godzinę leżała plackiem na swoim łóżku, ale w końcu się zebrała, więc idziemy na spacerek, na plac zabaw i do tej obiecanej cukierni. Kurczę, trochę jest mi wstyd, że Oliwia idzie w tej piżamie, ale no, w sumie ta piżama nie wygląda aż tak źle. Mam nadzieję, że nie spotkamy nikogo znajomego.
Wygląda jak bluzka.
Oliwia coś tam do mnie krzyczy, nie wiem co, bo myję ręce, leci woda, zaraz się jej zapytam. O rany, jak ty wyglądasz, jeszcze do tego masz pusinowe klapeczki.
Coś nie tak?
Nie no, wszystko w porządeczku. Coś tam do mnie mówiłaś, ale nie wiem co, nie zrozumiałam.
Wygląda jak bluzka, jak powiedziałaś, że...
Aha, że się troszkę wstydzę z tobą iść. Tak, masz rację, wygląda dosyć normalnie ten strój, także wyruszamy w drogę. Muszę się ciebie o coś, kochanie, zapytać. Jak się z tym czujesz, że masz na sobie piżamę? Dziwnie ci jest, czy nie?
No.
Dobrze? O Jezus, tata mnie wystraszył za rogu.
Hello.
Nie wierzę. Ja idę, nagrywam, a on zrobił ła.
Hello.
Oj, naprawdę się wystraszyłam.
A ja nie. A ja nie.
<laughs> Siadamy, myszko?
Mhm.
Tak, siedzimy. To ja mam zielone jabłuszko, a ty jakie masz smaki?
Pingwinka i jeszcze gumę balonową.
Gumę balonową. Pingwinek to nie wiem, jaki to jest smak, ale tak było napisane. Może to jest śmietankowy. A zobacz moje, czy są dobre.
Czekoladą.
I co? Pycha. Wyruszamy na plac zabaw. Oliwia ma mega dobry humor. I tak, wiecie co? Patrzę teraz na niebo, robi się coraz ciemniejsze. Wydaje mi się, że będzie burza. Oby nie. Co ty mi tutaj pokazujesz?
Ślimak i ślimak.
Jest ślimaczek. Ale czemu one są tak do góry nogami? Jeden i drugi, może poprawię.
Może...
Zobaczymy, czy będziesz na tyle odważna, żeby dotknąć ślimaczka.
Nie.
No chodź, nie bój się, chodź. Zrobimy to razem. Chodź, będziemy się trzymać ładnie za rączki obie. Nie bój się, ślimaczka. Odważna byłaś taka, żeby wyjść w tym stroju na dwór, a ślimaczka nie możesz podnieść.
No ale...
Ja nie mogę.
No wiesz co?
Ja się boję tego obślizgłego.
Ale skorupka nie jest taka obślizgła.
Ale jest.
Oliwia wspina się na trzepak. Na plac zabaw dosłownie mamy kawałeczek, a ty uważaj na siebie, bo boję się, że spadniesz.
Tinek, tinek.
Wiesz, że jeszcze musisz być ostrożna, jeżeli chodzi o tą rączkę. A tak w ogóle jeszcze chciałam powiedzieć naszym widzom, że w najbliższych odcinkach możecie czasami też zobaczyć Oliwię bez tej ortezy, ponieważ pani doktor zaleciła, żeby się miała na rączkach tylko przez 8 godzin dziennie.
Ej, pa.
Więc może się tak zdarzyć, że będą jakieś fragmenty bez ortezy. Ale oczywiście na plac zabaw musisz ją mieć, tak? Bo w końcu na placu zabaw jest największe niebezpieczeństwo, że Oliwia upadnie. Podam ci rączkę, chcesz? Nie, Oliwia nie chce.
Daję radę po prostu.
Zobaczcie, co Oliwia znalazła. Takiego tipsa, taki paznokieć i to jest chyba kot.
Nie, myszka.
Myszka, czyli pasuje do twojej piżamki. Idealnie. A chciałabyś mieć takie paznokcie sztuczne? Serio? Ale jak widzisz, odpadają i potem można je pogubić. To ty się, misiu, baw, a ja pójdę sobie usiąść, ok?
Ej!
Usiądę na ławce. To pójdę tylko na chwilę, zostawię tam wodę, dobra? I zaraz przyjdę do ciebie. Dobra, ja się oddalam od Oliwii, bo chcę wam coś powiedzieć, a niekoniecznie chcę, żeby ona to słyszała. Wyobraźcie sobie, że przed chwilą przeczytałam wasze komentarze i jedna widzka napisała, o nie, biegnie Oliwia. O, jaka jesteś spocona!
Patrz, a tu znalazłam.
Co znalazłaś? Mamy kolejne znalezisko. Jaka piękna bransoletka, a jak ci dzisiaj pasuje?
Znalazłam.
Wow! Korzystam z chwilki, jak Oliwia poszła tam z tatą do przodu i teraz wam powiem, o co mi chodziło. O to, że taka widzka nam napisała, że w tym sklepie Claris czy Claris w Łodzi, w galerii handlowej są te mleczka Pusiny. No ja bym dzisiaj Oliwię tam zabrała, ale nie chcę z tego względu, że ma challenge taki, że jest w tej piżamie. No trochę jest mi wstyd, żeby z nią jechać do takiej dużej galerii handlowej, więc sobie dzisiaj darujemy, ale może jutro tam pojedziemy. Jesteśmy z powrotem w domku, teraz będziemy się relaksować. Ogólnie na placu zabaw Oliwia spotkała swoją jedną koleżankę, która nawet się nie zorientowała, że Oliwia ma piżamowy dzień. Uff, to dobrze. Mamy godzinę 18. Ja Oliwii przygotowałam dwie piżamy i teraz powiedz, którą piżamkę założysz. Bo musimy się przebrać, ponieważ w tej piżamie byłaś na placu zabaw, więc już nie możesz w niej spać.
Różowo.
Oliwia wybrała jednorożca. No, ja tak czułam, że weźmiesz właśnie tą piżamkę, chociaż ta jest też bardzo ładna. To jest mama sowa i dzidziuś sowa.
Żartowałam.
To którą w końcu zakładasz tą?
Mhm. Drodzy widzowie, możecie teraz nam pisać w komentarzach, która piżamka według Was jest ładniejsza, bo ja nie wiem. Teraz miałaś różową w sumie, to może weźmy faktycznie tą. Ok? To my się przebieramy i znowu się z Wami zaraz widzimy. Wow, super wyglądasz, mega mi się podobasz. Jak oceniasz nasz dzień? Twój piżamowy dzień.
No wiesz co, nie chodziło mi o to, żebyśmy wychodziły w tych piżamach.
No ale 24 godziny to znaczy, że wszędzie masz tą piżamkę.
No ale
Czyli nie za bardzo ci się to podobało. Ja myślałam, że ty wiesz, że jak się podejmujesz takiego wyzwania, który zresztą ten challenge był twoim pomysłem, nie moim.
w ogóle. Ale że w domu będę chodziła po tej piżamie, a jak będę wychodziła na dwór, to się przebiorę w ubranie.
Aha, i dopiero teraz mi o tym mówisz?
No,
Rozumiem. Ja myślę, że już dzisiaj nie będziemy nigdzie wychodziły, bo jest dosyć późno.
będziemy.
Jeszcze gdzieś będziemy wychodzić? Nasze popołudnie minęło dosyć leniwie, grałyśmy w gry planszowe i tak nam po prostu ten czas szybko zleciał.
Oczywiście.
Mi się już nie chce wychodzić, więc chyba pójdziesz ze swoim tatą na dwór. Tak myślisz?
No chyba.
No chyba tak, tylko taty jeszcze nie ma, musimy na niego poczekać pół godzinki, więc proponuję w międzyczasie zjeść kolacyjkę. Jesteś głodna? Oliwia macha głową, że tak. To ja zaraz coś przygotuję. Ja na pewno zjem sałatkę, a ty co byś zjadła?
Makaron.
Makaron. Czy wy też tak lubicie jeść makaron? Taki zwykły, ugotowany makaron, bez żadnego sosu, bez żadnych tam innych rzeczy, bo Oliwia uwielbia. Jak sobie życzysz, mogę ci dzisiaj ugotować makaron. Śmieję się, bo Oliwia udaje, że lunatykuje. Chodź tutaj do mnie, lunatyku, chodź. Musisz się obniżyć. Mam dla ciebie makaron. Ej, teraz mi przypomniałaś, jak nagrywałyśmy kiedyś odcinek, że ty właśnie tak chodzisz. Pamiętasz? Lunatykowałaś, ale to akurat wtedy było z pluszakami i to był scenariusz. O, to jest kolacja Oliwii. Oczywiście jeszcze coś tam później zje, bo to nie jest tylko to, że ona zje ten makaron, ale to teraz jest taka twoja jakby przekąska. Proszę bardzo. Tak sobie teraz myślę, że lunatycy to jednak mają przechlapane, nie? Że idą gdzieś w nocy, nie wiedzą dokąd i nie wiedzą, co się z nimi dzieje. Prawda? No tak dziwnie, że potem się budzisz i nie wiesz nawet, że gdzieś byłaś. Na sam koniec tego odcinka, kochani, chciałybyśmy pozdrowić 5 osób. I pierwsza z nich to jest dziewczynka Kornelka, Kornelka Kogut z Rakowisk. Ta dziewczynka ma 6 lat i codziennie rano wyobraź sobie, że ogląda nasze odcinki i z niecierpliwością na nie czeka. Jest nam strasznie miło z tego powodu. Podobno masz pieska o imieniu Daisy i twoim marzeniem było to, żebyśmy ciebie pozdrowiły. Nie ma problemu, właśnie spełniamy twoje marzenie. Pozdrowionka i buziaczki lecą do ciebie.
Kolejna osoba to jest Klaudia. Pozdrawiamy Klaudię, która napisała do nas konta Aneta Węgierek 1688. Buziaczki lecą for you. Pozdrawiamy Zosię, Nadię i Łucję. Pewnie jesteście siostrami, dajcie znać, bo nie wiemy, a może koleżankami. I napisałyście do nas konta Zofia Wójcicka 6166. Oliwia już buziaczka puściła. Pozdrowionka lecą do Dominisi. Ta dziewczynka ma 4 lata, jest naszą stałą widzką i dzięki nam polubiła pusiny. Rewelacja! <laughs> W ogóle chciałam Ci powiedzieć, Oliwio, że bardzo dużo dzieci polubiło pusiny dzięki Tobie, albo w ogóle poznaliście pusinę dzięki nam. A, jeszcze oczywiście pozdrawiamy Ciebie, Dominisiu, i wysyłamy Ci buziaczki. Dasz radę wysłać buziaczka? Dobra, poczekaj. <laughs> Rozbawiłaś mnie, Oliwia, jej wysyła buziaczki. Ty powoli jedz, bo za dużo bierzesz garści. Pozdrawiamy Ninę, która napisała do nas konta Nina i Nuka. Buziolki lecą również do Ciebie. I ostatnia osoba to jest ktoś, kto napisał do nas konta Papierowe Krowy. <laughs> Buziaczek leci do Ciebie. Masz bardzo oryginalną nazwę konta. Podoba Ci się Papierowe Krowy?
Śmieszne.
Śmieszne. No super, także jesteśmy bardzo ciekawe, kim jesteś, jak masz na imię, ile masz lat. Koniecznie napisz do nas komentarz. I ja na sam koniec tego odcinka chciałabym Ci, Oliwio, powiedzieć, że Ci gratuluję, że dałaś radę z tym challenge'em, bo teraz to już co, będziemy się szykowały do spania, ewentualnie pójdziesz na krótki spacerek i pójdziesz spać. I ja nie lubię chodzić w piżamie, nawet jak jestem chora, czy w ogóle mam taki domowy dzień, to ja muszę się ubrać, bo ja tego nie lubię. Więc ja Ciebie bardzo podziwiam i Ci serdecznie gratuluję odwagi, że poszłaś w tej piżamie. Chociaż ślimaka się bałaś, to ja nie wiem. Ja bym wolała dotknąć milion tych ślimaków, niż założyć piżamę i w niej wyjść. Chyba żebym miała taką piżamę, co wygląda jak ubranie, to jeszcze bym się zastanowiła, ale ty z tatą dzisiaj mnie ubrałaś po prostu w koszulę nocną, jeszcze dla ciężarnych, karmiących matek. To już w ogóle przesadziliście. Czy jeszcze chciałabyś coś powiedzieć <laughs> do naszych widzów?
Makaronem z tym.
I bardzo Ci dziękuję, że wymyśliłaś mi taką karę, bo myślałam, że będzie coś gorszego, a Ty tylko, że mam Cię zabrać do cukierni uf.
Kto zapłacił?
No kto zapłacił? No przecież ja, a nie Ty. No kto płacił? Oczywiście, że ja. Możecie też nam napisać, słuchajcie, czy Wy lubicie chodzić w piżamach? Bo może jesteście tak jak ja, że nie. A Oliwii to chyba było wszystko jedno.
Mhm.
<laughs> A wiesz, że są takie śmieszne piżamy? Takie zapinane, takie... Ale to już by musiało być chłodniej, żebyś miała taką piżamę. Takie śmieszne. Może kiedyś Ci taką kupię. Dobrze, już nie przedłużamy, kończymy ten odcinek. Dzięki, że z nami byliście. Pamiętajcie zostawiać łapeczki, subskrypcje i dzwoneczek. I do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Pa, pa, całusy 102. Jeju, jak ty jesz. Daj trochę. Daj jeden.